Gęsia skórka. Czy sprawę sobie zdajesz, że strachu się najesz? <laughs>
Upiorny zegar z kukułką.
Ktoś tam jest?
<laughs> Mam cię! <laughs> Co za tchórz! Mówiłam wam, że on jest tchórzem. Straszny wstyd mieć takiego tchórzliwego brata.
Tara, o co ci chodzi, co? Zrobiłem ci kiedyś coś złego?
<laughs>
O, c- a, ej! Dosyć tego! Koniec! A!
Mamo!
A, a, wracaj! A,
Michael! Michael!
On przez cały czas mi dokucza.
Słucham? Jest na odwrót. To ona cały czas mnie gnębi.
Mamo, on kłamie.
Michael, proszę mi to natychmiast oddać. Masz to wytrzeć i sam też się umyj.
Załatwiłam cię, co? Prawie tak jak wtedy na twoim przyjęciu. Otwieraj szybko! No i co masz, co masz? No, super.
Tak, a ja myślałem, że to arbuz. <laughs> No ekstra! Dziękuję, Mona. Tej nie mam.
Pewnie, że nie ma, bo powiedział, że jest do bani i ją wywalił. Ale teraz się do niej przekona, bo jest bardzo zakochany.
Michael, pomożesz mi z tortem?
Ale się opluł jak nikt. Mamo, nie chcę Tary na przyjęciu. Ona wszystko psuje.
Przestań, twoi przyjaciele bardzo ją lubią.
Może, ale to moje przyjęcie.
Weź, zanieś tort, ja skoczę po świeczki. Zdmuchniesz i pomyślisz życzenie.
Dawno je pomyślałem, ale wredna Tara jakoś nie zniknęła. O, o, o! Ty, Michael! Ty, Michael! Najpierw testuje się przecież gości! <laughs>
Uwaga, młody!
No, marzyłem o takim już od bardzo dawna.
To zegar?
I to naprawdę brzydki zegar.
A, nie brzydki, tylko magiczny.
Magiczny?
Hmm, przynajmniej tak mi mówili w sklepie.
A po co te liczby?
Wiesz, to są lata.
Całkiem spoko.
Nie dotykaj.
A co to znaczy, że jest magiczny?
No, legenda głosi, że pewien bardzo ekscentryczny starzec zbudował go ponad sto lat temu i rzucił na niego zaklęcie. Jakie zaklęcie? Tego nie wiemy, ale podobno bardzo potężne.
O, o.
O!
Chyba działa. Sprzedawca mówił, że coś tam z nim nie tak, ale nie wiem. Nie, Tara! Zostaw! Nie, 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 nie. Dziecko, słuchaj. Bardzo proszę, żebyście ty i Michael go nie dotykali, dobrze? Dobrze?
Taki jest, tato.
Chodź tu do mnie.
Tara?
Tak, tato?
Miałaś nie dotykać. Jeżeli zobaczę, że coś jest nie tak z zegarem, mocno się pogniewamy.
Tak. Tak, tak. O. O. Ciekawe, jak wytłumaczysz to, Tara. Tato, jak tam zega...
Wszystkiego najlepszego, Michael.
O co chodzi? Urodziny miałem trzy dni temu.
Ja też przyjdę na twoje przyjęcie, wiesz?
Okej, bardzo zabawny żart, tak.
Michael, musisz koniecznie zjeść śniadanie, bo zaraz będą goście, a ja jeszcze muszę odebrać tort.
No dobra, fajnie, już nie musicie się zgrywać.
To znaczy?
Otwieraj szybko! No i co masz, co masz?
Tak, a ja myślałem, że to arbuz. <laughs> Ekstra! Dziękuję, Mona, ja... Ja nie mam tej płyty.
Pewnie, że nie ma, bo powiedział, że jest do bani i ją wywalił, ale teraz się do niej przekona, bo jest bardzo zakochany.
O co tutaj chodzi? To wszystko się dzieje jeszcze raz?
Michael, pomożesz mi z tortem?
Tort Tara! Nie tym razem.
Michael, zanieś to do środka. Ja skoczę po świeczki. Później pomyślisz życzenie.
Co się ze mną dzieje? Może to początek szaleństwa? Wow, wow, wow. Ty, Michael, najpierw testuję się przecież kości! <laughs>
Michael, dosyć. Cały dzień opowiadasz bzdury.
To nie są bzdury. Utknąłem w pętli czasowej.
Chyba nie ma gorączki.
Nie jestem chory.
Przykro nam, że to przyjęcie nie wypaliło.
Nie wypaliło mi dwa razy. Proszę was, musicie mi uwierzyć. Obudziłem się i cofnąłem się o trzy dni.
Michael, dobrze się wyśpij, spróbuj. A rano poczujesz się znacznie lepiej.
Jak zwykłem mawiać, jutro będzie nowy dzień.
Mam nadzieję.
Majki, co się dzieje? Mów. Miałeś koszmar, zły sen? Ja chyba wiem, o co chodzi. Denerwujesz się jutrzejszymi urodzinami, nie? O, a jutro już jest dziś. <laughs> Najlepszego ci życzę, Majki. Mój dzielny synek ma już sześć latek.
Sześć!
Co się stało, chłopaku?
Włosy! Ale jak to sześć lat? Ja mam dwanaście.
Kochanie, ty masz sześć lat.
O nie, dwanaście.
Skarbie ma urodziny. Niech sobie ma i dwanaście.
Zaraz, skoro mam sześć lat, to gdzie Tara?
Tara? Kto to Tara?
O, Tara. Przyjaciółka w wyobraźni.
Przyjaciółka w wyobraźni.
Powiedz mi, Majki, jak ta cała Tara wygląda?
Nie ma jej. Zniknęła. To znaczy, że jestem następny.
Michael, wyjdź stąd i do łóżka marsz.
Czas się cofa.
Toś wymyślił. Zapisuj te pomysły. Może kiedyś napiszesz książkę science fiction o cofaniu się czasu.
O cofaniu? Zegar z kukułką. To pewnie to. Muszę jej odwrócić głowę.
M- Michael! Michael!
Nie ma go. Zegar z kukułką zniknął. Zegar z kukułką zniknął.
Jaki znów zegar? My nie mamy zegara z kukułką.
Ach, niemądry.
Proszę tak nie mówić do swojego ojca.
Ale to o mnie chodziło. Tata przecież kupi zegar dopiero za sześć lat.
Pewnie ma gorączkę.
Sklep z antykami. Tam go znajdę. Muszę się tam dostać.
Na razie, bohaterze, to ty się musisz dostać do łóżka. Już jest późno. Nie chcemy, żebyś był śpiący na przyjęciu.
Tato!
Hej, hej, witaj, młodzieńcze. Chcesz żyrawkę?
Dwunastolatek zamknięty w sześcioletnim ciele.
Czekaj, a może... Chcesz ośmiornicę? No nic, na mnie już pora.
Michael, co się dzieje?
Muszę się stąd zmywać. Muszę iść do miasta, do sklepu z antykami.
A co to jest antyk?
Codziennie jestem młodszy.
Masz urodziny, powinieneś być starszy.
Nic nie zrozumiałaś. Dziś mam sześć lat, a jutro mogę mieć zero lat.
Wtedy oddasz mi swoje prezenty?
Mogę ci je oddać nawet teraz. Tylko nie mów mamie, gdzie idę. Zrywam się stąd.
Michael, dokąd idziesz? Nie masz prezenty!
Ej, młody! Masz zegarek?
Nie, nie, proszę pana.
O, dzięki, dzięki, dzięki! Przerwa wakacyjna?
Nie! Nie! A! Tata?
Koledzy mówili, że tu będziesz. Michael, co się z tobą dzieje? Dlaczego tak nagle wybiegłeś?
Tato!
Wiesz, że nie wolno ci tak samemu chodzić po mieście. Jestem na ciebie zły.
Tato, ja muszę do zegara. To naprawdę bardzo ważne.
Nie i koniec dyskusji. Bardzo się na tobie zawiodłem. Idziemy. Chodź do domu, zanim mama się zamartwi.
Nie dbam o to. Możecie mieć małe pieski, możecie mieć brązowe, nakrapiane i białe. A ja chcę mieć Clifforda. Kto by nie chciał. I koniec.
Przeczytaj mi coś jeszcze. Proszę, tato. Jeszcze jeden raz. No proszę, proszę.
Gasimy światełka. Ech, tak.
Ach, no nie, a ten cały czas nie śpi.
Mówi, że boi się zasnąć.
Michael, przestań już gadać o tych podróżach w czasie, proszę. Uwierz mi, nie znikniesz w nocy.
Tara zniknęła.
I ciągle mówisz o tej Tarze. Kto to w ogóle jest?
Może jak mu przeczytasz jeszcze jedną bajkę, to się uspokoi.
Ja już mu czytam od dwóch bitych godzin.
Mamo, tato, nie kłóćcie się przeze mnie. Nie warto, serio. I tak pewnie rano mnie tutaj nie będzie.
Wcale nie jest gorący.
Słuchaj, bracie, zostawię ci nocną lampkę.
Skarbie, przynajmniej próbuj zasnąć. Wszystko będzie dobrze, uwierz nam.
Dobranoc, synu.
Nie dobranoc, tylko do widzenia.
A nie wiem, co z tym dzieckiem.
Ja... ja żyję. Zaraz chwilę. Dinozaury zabawki. Co to za zapach? O nie!
O, o! Chyba znów trzeba Majkiego przewinąć.
Wszystko jej wyjaśnię. Powiem, że muszę do tego sklepu. O, świetnie.
O, mam nadzieję, że nie masz gorączki. Mm.
Gdzie ona idzie?
Może lepiej ci zmierzę temperaturę.
O nie, wszystko tylko nie to!
Uwaga!
Hehehe, jak się miewa mój chwat.
Temperatura jest w normie.
W takim razie, co powiesz na miły spacerek do miasta, co?
A może w sumie czemu nie?
Tak. I pooglądamy wystawy.
I to ja rozumiem.
I możemy zajrzeć do sklepu ze starociami.
Bingo!
Skarbie, co myślisz?
O nie, tam to nie idziemy.
Co?
Lubię ten sklep, co z nim nie tak?
Właśnie, co z nim nie tak?
Przede wszystkim jest tam bardzo drogo.
To wyjmij coś ze skarbonki!
Mm, a może lepiej dziś się nie ruszać? Jest jakiś osowiały.
A co wy na to?
A, wszystko z nim dobrze.
Chodźcie, coraz mniej czasu.
Przejdźmy się tam tylko pooglądać.
No chodźmy, chodźmy, chodźmy!
Pieski małe dwa chciały przejść przez rzeczkę.
No dobra, uwaga, puść mamę.
<laughs>
Tak. O, zobacz, ile tutaj ciekawostek, Mike.
A. Witaj, Antony.
Gdzie zegar? Muszę go znaleźć.
Witaj, Antony.
Gaga!
A zapraszam tutaj.
Super. Przypomnij, ile kosztuje?
Ech, jakoś się dogadamy.
Została minuta. Do dzieła.
O, tu proszę.
Ach, tak.
Ach ty gapo.
Proszę, proszę.
A ten ile kosztuje? Hmm. A ten tutaj też jest bardzo ładny, prawda?
W sumie... Łapcie małego!
Michael! Michael, ile razy ci mówiłem, nie dotykaj zegara! Masz już dwanaście lat, zachowuj się jakoś.
Prawda? Mam dwanaście! Dwanaście lat! Tato! Mua! Kocham cię!
No, ja ciebie też kocham, ale nie dotykaj więcej kukułki.
Dobra, panowie, lunch już gotowy.
To jest... Mamo! Mamo! Kocham cię!
Ojej.
<laughs> Skoczę po Tarę.
A kto to Tara?
Michael! Chodź! Znalazłem ubytek. Patrz. Nie ma osiemdziesiątego ósmego.
To rok, w którym Tara by się urodziła.
<laughs> Kto to jest Tara?
Ech, nikt taki, tato. Nikt taki.
<laughs> Chodź, trzeba coś zjeść.
Jasne, już zaraz idę. Tara nigdy się nie urodziła? Można się cofnąć w czasie i to odkręcić. Pewnie należałoby tak zrobić i zrobię to, ale nie teraz.